Ja jestem daleka od tego, żeby bardzo restrykcyjnie pojmować teatr jako gatunki. Myślę, że dzisiejsza rzeczywistość i też historia narracji, czy to filmowej, czy to teatralnej, bardzo tak naprawdę się zmienia. Pewna gatunkowość występowała jakby na naszym pejzażu teatralnym przez bardzo długi okres czasu. Mam wrażenie, że dynamika w ogóle opowiadania idzie teraz w zupełnie inną stronę i te gatunki, a tak naprawdę pozagatunkowość staje się czymś powszechnym, a na plan pierwszy wysuwa się historia, czyli to, o czym chcemy opowiadać. I ten dobór narzędzi ma temu służyć. Ja sama odczuwam, jak jakby z czasem moje rozumienie teatru i moje rozumienie relacji jakby dzieła, spektaklu, opowieści rezonuje z widzem, to też się zmienia. Więc zawsze jak mogę mówić o teatrze, który mnie inspiruje i interesuje, mogę mówić o danej chwili, tu i teraz, ponieważ tylko to jest aktualne, bo wszystko jest bardzo dynamiczne w formie opowieści. Ta forma opowieści poprzez ruch wydaje mi się bardzo w ogóle taka naturalna, atawistyczna wręcz. Zresztą jest to środek wypowiedzi wręcz plemienny tak naprawdę, zanim powstało słowo. Ten ruch był obecny w ogóle w tworzeniu się cywilizacji, kultury i wydaje mi się, że do dnia dzisiejszego, pomimo tego, że nasz świat jest mocno oparty na takiej bazie intelektualnej i to słowo stało się takie dosłowne, ten świat jest dosłowny, to jednak ciągle najszybciej rozumiemy jednak język ciała. I mówię tutaj zarówno o geście, jak i o tańcu, o ruchu bardziej formalnym, sformalizowanym. Myśląc o pantomimie, moje myślenie jest bliskie generalnie myśleniu o teatrze. Trudno mi jest mówić, że teraz będziemy opowiadać tylko za pomocą tych narzędzi, ponieważ jakby to jest tak naprawdę miejsce, w którym pracują ludzie o tak różnych właśnie korzeniach i jakby swoich drogach twórczych, czy to poprzez akrobatykę, czy przez lalkarstwo, czy przez teatr tańca, że szkoda byłoby nie wziąć pod uwagę tych dróg. Warsztaty Przede wszystkim służą takiej wymianie tak naprawdę inspiracji i zarówno moich, jak i aktorów, sposobu rozumienia teatru i sposobu wyrażania teatru. I pomysł, z którym przychodzę do zespołu, polega tak naprawdę na takiej pracy procesowej, pracy, której używam najczęściej realizując spektakle, czyli zapraszam aktorów do głębokiej pracy nad tematem. Z racji tego, że mamy tutaj kilka dni, niewiele godzin, więc efektem warsztatów nie będzie spektakl, bardziej eksperyment. I tutaj sięgnęłam po doświadczenia surrealistów przez te kilka pierwszych dni. W jakiś sposób uspójnialiśmy nomenklaturę, język, którymi będziemy się posługiwać. I tak naprawdę rozwijaliśmy temat improwizacji. Cały czas był ten rodzaj jakby tworzenia swojego świata kompletnego, autorskiego, a jednocześnie wypuszczania jakiegoś elementu, fragmentu, który mógłby być pożywką dla kolejnej osoby.
I granice. Okolice. Bo wyraźnie widać! O.
I?
Bo poczęte z diabła było.
Poprzez rysunek, słowo przeszliśmy do przestrzeni i ruchu, gdzie też poszukując poprzez różne metody i poprzez rozmowę w ogóle, czym jest improwizacja, poprzez jakby metodologię viewpoint, czy jakieś takie praktyki dramowe, czy nawet takie praktyki bioenergetyczne, psychologiczne, próby budowania postaci. Opowiadaliśmy sobie, w jaki sposób aktor podczas tego aktu improwizowania może stać się autonomiczny, jakby z czego może wybierać, a z czego może rezygnować, co też jest decyzją. Budowaliśmy też jakiś rodzaj komunikacji niewerbalnej między nami, jakiegoś takiego poczucia grupy, bycia razem, wyczucia na grupę, bycia po prostu obecnym. No bo improwizacja to nie jest nic innego jak taka maksymalna obecność i uważność. Kiedy tak naprawdę każdy mój ruch albo ruch partnera jest jakimś rodzajem zaproszenia do otworzenia kolejnego świata. Chciałabym, pracując, pozostać wierna swojemu rozumieniu teatru. Już sama w swoim dorobku mam bardzo różne formy wypowiedzi. Jest to film animowany, animacja, czy właśnie teatr dramatyczny w oparciu o słowo. Więc idąc tak naprawdę za swoimi doświadczeniami, To trochę chciałabym zaprosić aktorów do jakiejś swojej wyobraźni i tam zaproponować im świat, w którym mogą tak naprawdę z własną też wyobraźnią wejść i go wypełnić. Ale będzie to moja pierwsza realizacja w Teatrze Pantomimy, więc to nie jest tak, że wchodzę z jakimś rodzajem warsztatu i narzędzi, które mogę w jakiś sposób odtwarzać. Będzie to tak naprawdę praca na uważności i nauce obustronnej. To, co wydarza się podczas tych kilku dni warsztatowych, jest tak naprawdę dla mnie spotkaniem w takiej swobodzie wymyślania i fantazjowania. Ja w ogóle uwielbiam etap tych początkowych prób, kiedy właśnie jest taka swoboda niezdeterminowana po prostu deadline'em i jakby czasem premiery, bo wtedy czuję, że z najswobodniejszego wymyślania wychodzą najwspanialsze pomysły. Często ten rodzaj już takiej determinanty czasowej wzbudza lęk, strach i nieraz powoduje tak naprawdę rozwiązania na skróty. Mówię tutaj o efekciarstwie, że coś ma być efektowne albo jakieś, czyli dążymy do jak, do konkretnego już jakby celu, a gubimy po drodze po co. Jakby ten proces, tak jak mówiłam wcześniej, jest dla mnie w ogóle kluczową sprawą w realizowaniu projektu. To jest tak naprawdę szereg improwizacji i ćwiczeń, które mają w różnoraki sposób uruchomić wyobraźnię aktorów, ale w ogóle otwartość, jakby jak pracować ze słowem, ze zdaniem, z tematem, który po prostu jest jakimś początkiem budowania jakiejś większej całości. Zanim aktorzy dostaną takie indywidualne zadanie, w jakiś sposób chciałabym ich ośmielić w takich ich poszukiwaniach, bo fajnie by było, gdyby się udało, że to nie tylko ja coś odkrywam, tylko żeby aktorzy też w jakiś sposób mieli możliwość może poczucia się w czymś innym niż tylko to, co jest im bliskie. Jakby myślę, że będzie miało ogromne znaczenie, co wydarzy się w danym czasie dla danego aktora, co będzie dla niego istotne, więc ta swoboda jest takim głównym założeniem i sposób przyglądania się sobie na nowo, bo na pewno nie zależy mi na tym, żeby aktorzy zrobili pokaz swoich możliwości. Jakoś wydaje mi się to zupełnie niestosowne <laughs> pod takim względem, że fajnie by było i wydaje mi się twórcze, jak oni odkrywają coś dla siebie. Ja jestem jakby biorcą, ale że też mogę być tutaj dawcą i że możemy wspólnie jakoś zasilać swoją wyobraźnię.
Na warsztatach z Darią Kopiec pojawiło się mnóstwo ciekawych inspiracji i mnóstwo ciekawych spostrzeżeń na temat naszego zespołu. Zaczęliśmy bardzo delikatnie i zabawnie tak naprawdę, bo zaczęliśmy od rysunków, które później przekładaliśmy na słowo, a później na ruch. Zupełnie inna droga niż zazwyczaj pracujemy i to było bardzo <laughs> inspirujące, ale też wesołe. Nawet odkryliśmy, że niektórzy świetnie malują, co <laughs> u nas nie było wcześniej, że tak powiem, używane i nie było do zauważenia. Była to jakaś forma zabawy. Też Daria wykazała się ogromną otwartością na różne działania performatywne, na otwieranie nas, na szukanie też tego, żebyśmy my w końcu mogli się zauważyć. Bo mamy dużo bodźców, często pracujemy, ten ruch nadkładamy, jest jego bardzo dużo w tej pracy naszej, ale czasami warto też się zatrzymać i popatrzeć na siebie, być uważnym i gdzieś tak uspokoić te nasze nadmierne przyruchy.
To, w jaką podróż będę chciała zabrać aktorów przy realizacji spektaklu, odbiega na razie od tego, co robimy, bo my teraz swobodnie fantazjujemy, bawimy się, ale w pewien sposób też ta zabawa ma konkretny cel, właśnie tego zapoznania się, ale też zobaczenia, w jaki sposób pracuję, też korzystając z dialogu z aktorem i poszukując tak naprawdę razem z nim odpowiedzi na tematy, ponieważ kiedy jakby za pomocą moich sugestii i ukierunkowania aktor jakby wypełni też jakąś swoją opowieścią jakby ten mały jakiś fragment, to wierzę w to, że po prostu jest wiarygodniejszy na scenie i że poprzez swój pryzmat doświadczeń jakby jest w stanie wypełnić jakieś treści, które na pozór mogą być odległe od niego i od jego doświadczeń osobistych. My razem ze sobą musimy przejść jakąś drogę, żeby jakaś opowieść scenicznie mogła się wydarzyć. I ta droga nie zawsze jest jakby bardzo taka prosta do celu. Ona nie jest zawsze tak konsekwentna, ona często też meandruje. I bardzo dobrze, ponieważ to, co najważniejsze, jakby wydarza się poprzez spotkanie. Oczywiście moja funkcja jest ukierunkowywać, ale też jednocześnie być otwartą i słuchającą tego, co się wydarza w trakcie procesu pracy. Jakby nie zależy mi, żeby spotkanie wydarzało się w sposób taki, że ja coś jakby narzucam. Jednak wierzę też w to, że potem te kilka miesięcy prób jest ważnym tak naprawdę pokarmem dla późniejszej pracy, odtwarzania, eksploatacji spektaklu i wracając do tego czasu, to jest coś, co jest sycące dla aktora, ten rodzaj procesu, bo potem zostaje mu forma, którą każdorazowo musi wypełnić. Więc Jakby ten okres prób powinien być bogaty i sycący tak naprawdę na wielu poziomach. Nie tylko po to, żeby dojść do celu, ale po to, żeby był odżywczy i pożywczy też na jakiś dłuższy czas.
Mam poczucie, że czerpałam z różnych źródeł i to było chyba najciekawsze tak naprawdę, że chwytaliśmy się różnych środków, próbując je połączyć i połączyć je jeszcze w pracy z zespołem. I to są zawsze różne energie, każdy ma coś innego do zaproponowania. Improwizacja wymieniała się cały czas, wymienialiśmy się między sobą i nie było to ustalone z góry, kiedy kto wchodzi, jak kto działa. Więc mam poczucie takie, że podsumowując, różnorodność chyba była najciekawsza w tym tygodniu. Że nie wiedziałam, czego się spodziewać. Mam nadzieję, że dałam to, co jakby mam do zaoferowania, czyli otwartość. Otwartość na współpracę, otwartość na eksperyment i też nie narzucanie swojej formy. No bo forma pantomimy jest specyficzna i wiadomo, że wszystko możemy jakby nakładać, te kontrapunkty, te identyfikacje, robić bariery, ścianki i dużo gdzieś tam wkładać tej formy, ale mam wrażenie, że może daliśmy też taki, czy ja dałam, czy zespół dał taki ogląd, że nie jesteśmy zespołem zamkniętym, że nie jesteśmy zamknięci tylko na naszą formę i będziemy się ściśle tego trzymać, tylko że chcemy po prostu eksperymentować, chcemy się rozwijać i chcemy w różny sposób działać.
Pantomima dla mnie jest dzisiaj tak naprawdę, jakby nie jest gatunkowa. Ja w ogóle jakoś tak czuję, że gatunek determinuje de facto historia i jak gdyby chyba do takiej pracy chciałabym zaprosić aktorów, że będziemy zastanawiać się, jak przekazać i opowiedzieć temat i tam będziemy szukać odpowiedzi, jaka jest ta pantomima dzisiaj. W mojej teorii ruch niejedno ma imię i trudno go podzielić na kategorie. Tak naprawdę wydaje mi się, że kategoryzowanie strasznie umniejsza temu środkowi wyrazu, więc im szersze jest pojęcie, tym on pełniej może opowiadać i tym pełniej aktorzy mogą się w nim wyrażać, a ja jako reżyser, realizator mogę korzystać z jego jakiejś pełni. Potencjał do opowiadania historii jest ogromny, jest gigantyczny. Bardziej bym nazwała, że to jest wyzwanie do opowiadania historii. Że tu jest naprawdę poszukiwanie środków, metafory, symbolu, okoliczności, czyli tam, gdzie często w teatrze dramatycznym jakby dookreślamy to słowem, teraz trzeba będzie po prostu pogrzebać, jak tak naprawdę poszukać, poimprowizować, posprawdzać.
Jak dobrać się do tematu poza właśnie tą wartością słowa, które jest konkretne i dosłowne. Więc myślę, że pantomima nadaje się świetnie do opowiadania historii, ale poprzeczka też jest wysoka. Dzisiejsza rzeczywistość ma pewien rodzaj dysonansu pomiędzy tym, co my mówimy w słowach, a tym, jak się zachowujemy i co mówi nasze ciało. I jakby ciągle występuje ten rodzaj konfliktu, który tak naprawdę według mnie zawsze wygrywa ciało, ponieważ ono ma swoją prawdę poza naszą głową i rozumem. I często nieraz tymi słowami chcemy coś zatuszować, coś ukryć, jakoś się pokazać z jakiejś strony, która wydaje nam się atrakcyjna. Trudno nam tak naprawdę ciałem skłamać. Jakby wierzę, że po prostu język pantomimy, i to właśnie zauważyłam też podczas tego naszego spotkania, że ta forma wiarygodności, tej prawdy w jakiejś okoliczności formalnej jakby na pewno jest ogromną wartością, ale też można dlatego szukać bardzo różnych wyrazów, nie tylko jakby w takim rozumieniu tradycyjnym. I teraz jest pytanie, tak naprawdę moim zdaniem ogromne pytanie dla tej konwencji teatralnej, jak być wiarygodnym dzisiaj, jak nie być sztucznym, gdzie w tej sztuczności poszukiwać prawdy, a gdzie rezygnować jakby ze sztuczności na rzecz czegoś, co jest jakby swobodne, a mimo wszystko w jakiś sposób w tej swobodzie też można znaleźć gest i znak. To jest dla mnie taki rodzaj tej polifonii pomiędzy czymś małym i subtelnym i delikatnym, a czymś szerokim i takim jakby bardzo konkretnym. I jakby ten rodzaj balansowania i poszukiwania w tym wiarygodności i prawdy jest dla mnie jakby kluczowy. I ta forma to jest tylko pretekst do szukania tego, co jest właśnie wiarygodne bądź prawdziwe. I wydaje mi się, że improwizując i bawiąc się tą formą, było wiele przykładów, gdzie pomimo tego, że używamy bardzo konkretnych narzędzi, dotknęliśmy bardzo blisko istoty człowieka lub jakiegoś zdarzenia związanego z człowiekiem. Nawet jeżeli ten obraz się tylko pojawił i za chwileczkę zniknął, ale wydaje mi się, że było takie skupienie też na widowni, która szybko stawała się też aktorami, performerami, że jednak dotykało to jakichś takich osobistych przestrzeni również aktorów, więc coś tam się wydarzyło, co było prawdą.
Trochę mam jeszcze nienasycenie w ogóle, spokojnie jeszcze kilka dni by mogły potrwać te warsztaty, bo mam wrażenie, że kończą się w takim momencie takiego ale super, teraz byśmy mogli sobie coś tam dalej iść, nie? Z tym rodzajem takiego i rozgrzania, i zaufania, że teraz by taki, tak doszliśmy do takiego punktu, gdzie można by było głębiej i więcej.